Cześć, dzisiaj wybrałem się na SSP w Wilimowie, a Wilimowo jest położone w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie olsztyńskim, gminie Jonkowo. W latach 1975-1998 było to województwo olsztyńskie. Zaczniemy od prezentacji.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra XD zdawał dla was relację Mati08.
Także zaczniemy od prezentacji tego SSP. Kategoria B wyposażony jest w automatykę SPA2A, która znajduje się w tym kontenerze od Monata. 4 sygnalizatory, 3 DST producenta Telco oraz jedna SD1MK po drugiej stronie. 2 razy EHLS 10, napędy JEKT 50, podaję, że regenerowane przez Kolster, ale nie widzę za dobrze, potem powiem. Oraz kamery i lampy. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 220, a tak dokładnie na 10 kilometrze i 217 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Olsztyn i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Olsztyn-Gutkowo, od której nawet widać tarcze ostrzegawcze semafora wjazdowego. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Elbląg i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Jonkowo. Tam co ciekawe robią nowy przejazd SSP. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, tamten jest regenerowany przez Kolster, a ten prawdopodobnie nie jest regenerowany. I oprócz tego tutaj mamy tą SD1MK. Oraz co ciekawe, tam odchodzi linia kolejowa 221 do Braniewa, która jest aktualnie remontowana, więc przejazdów na niej sobie za bardzo nie ponagrywam. Także dobrze, bez zbędnego przedłużenia zapraszam na przelot dwóch pociągów. Pociągu Regio relacji Olsztyn Główny Elbląg oraz pociągu TLK Biebrza relacji Gdynia Główna Warszawa Wschodnia. Zapraszam.
Przeleciał nam Regio, a my teraz jeszcze czekamy na TLK Biebrza. Przeleciał nam również TLK Biebrza. Także dobrze, to już by było na tyle. A z tego miejsca zdawał dla was relację Mati08. Cześć!